Wyobraź sobie świat, w którym ludzie i roboty humanoidalne żyją obok siebie, na Marsie. Śmiała wizja przyszłości Elona Muska to już nie science fiction, to rzeczywistość, która czeka na urzeczywistnienie już niebawem. Tu nie chodzi tylko o rakiety i roboty, to kwestia przetrwania i ewolucji naszego gatunku. Prezes SpaceX i Tesli od lat proponuje radykalną transformację przyszłości ludzkości, a teraz ujawnił plany, które są niczym innym jak rewolucją. Choć Musk w ostatnim czasie wzbudza sporo kontrowersji, i to delikatnie mówiąc, zarówno przez swoje kontrowersyjne wypowiedzi polityczne, jak i zaangażowanie w działania z obecnym prezydentem U S A Donaldem Trumpem, wynikiem czego zniechęcił do swojej osoby całkiem sporą część społeczeństwa. To nie da się zaprzeczyć, że w dziedzinie innowacji wciąż pozostaje kluczową postacią. Jego wpływ na rozwój robotyki humanoidalnej, sztucznej inteligencji i technologii kosmicznych jest niezaprzeczalny. I teraz Musk planuje zrobić skok ludzkości w całkowicie nową erę. W ciągu zaledwie kilku miesięcy sposób, w jaki żyjemy, podróżujemy, a nawet myślimy o codziennym życiu, może ulec fundamentalnej zmianie, a ta wizja ma wystartować już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Roboty A I, misje SpaceX i kolonizacja Marsa to już nie odległe marzenia, to bliska rzeczywistość. Ale pojawia się pytanie, czy jesteśmy gotowi na przyszłość, w której ludzie i roboty A I będą współistnieć na czerwonej planecie? Jaka dokładnie jest nowa wizja przyszłości Elona Muska? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Od lat Elon Musk, często porównywany do Tony'ego Starka, jest zagorzałym orędownikiem przyszłości ludzkości. Poprzez SpaceX postawił sobie za misję zrewolucjonizowanie podróży kosmicznych i eksploracji. Jego cel? Wysłać rakiety Starship i roboty Optimus Tesli na Marsa, wyznaczając początek nowej ery w eksploracji kosmosu. Ale kiedy to się stanie? Musk przedstawił harmonogram, który, choć imponująco ambitny i precyzyjny na papierze, budzi pewien sceptycyzm, zwłaszcza jeśli spojrzymy na jego wcześniejsze obietnice, które często przekraczały wyznaczone terminy. Według planów pierwsze misje na Marsa z robotami Optimus na pokładzie Starshipa mają wystartować już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a misje załogowe mają nastąpić w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Mówimy o ustanowieniu stałej obecności człowieka na Marsie w ciągu najbliższej dekady, a odliczanie podobno już trwa. Choć trudno nie mieć wątpliwości co do terminów, to jednak trzymam kciuki, aby tym razem się udało. Porozmawiajmy teraz o logistyce. Stworzenie ludzkiej kolonii na Marsie to nie lada wyczyn. Wymaga to więcej niż tylko wielkich marzeń i determinacji. Wymaga astronomicznej ilości zasobów. Musk szacuje, że pojedynczy start rakiety może kosztować od pięćdziesięciu do stu milionów dolarów. Pomnóż to przez liczbę rakiet Starship potrzebnych do tej misji, a otrzymasz projekt, który z łatwością może pochłonąć miliardy. Ale Musk nie tylko marzy, on planuje. Jest przekonany, że zasoby i technologia są w zasięgu ręki, a jego dotychczasowe osiągnięcia sugerują, że może mu się to udać. Co więc napędza obsesję Muska na punkcie Marsa? U podstaw leży przetrwanie. Musk uważa, że ustanowienie stałej obecności człowieka na Marsie jest niezbędne dla długoterminowego przetrwania naszego gatunku. Jeśli Ziemia stanie się niezdatna do zamieszkania, czy to z powodu zmian klimatycznych, wojny nuklearnej czy innej katastrofy, Mars może posłużyć jako plan awaryjny dla ludzkości. Ale to coś więcej niż tylko strategia przetrwania. Musk postrzega to jako ekspansję ludzkiej świadomości, sposób na zapewnienie, że nasz gatunek stanie się multiplanetarny. Wyobraża sobie przyszłość, w której ludzka cywilizacja nie ogranicza się do Ziemi, ale rozciąga się na cały Układ Słoneczny i poza nim. Oczywiście nie wszyscy są przekonani. Wizja Muska bywa postrzegana jako zbyt idealistyczna, a nawet nierealna, zwłaszcza w kontekście jego ostatnich działań, od kontrowersyjnych decyzji biznesowych po wspomniane wcześniej zaangażowanie w politykę. To wszystko podważa zaufanie do jego osoby. Nie zmienia to jednak faktu, że Musk stoi za takimi projektami jak Tesla, SpaceX, Neuralink i Starlink. Jego wpływ na rozwój technologii jest niezaprzeczalny, choć ostatnie wydarzenia każą patrzeć na jego plany z większym sceptycyzmem. Jak zamierza przekształcić tę wizję w rzeczywistość? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Jednym z kluczowych elementów planu Muska jest wykorzystanie sztucznej inteligencji i robotyki. Roboty Optimus Tesli na przykład są zaprojektowane, aby pomagać ludziom w różnych zadaniach, od budowy po konserwację. Na Marsie roboty te mogłyby odgrywać kluczową rolę w budowie i utrzymaniu infrastruktury potrzebnej do zrównoważonej ludzkiej kolonii. Wyobraź sobie świat, w którym roboty wykonują ciężką pracę, dosłownie, podczas gdy ludzie koncentrują się na badaniach naukowych, eksploracji i innowacjach. To przyszłość, w której przyziemne zadania są zautomatyzowane, uwalniając nas do podejmowania bardziej znaczących wysiłków. Ale rola sztucznej inteligencji i robotyki wykracza poza samą pracę fizyczną. Technologie te będą również niezbędne do przystosowania się do wyzwań życia na Marsie. Środowisko marsjańskie jest surowe i bezlitosne, z ekstremalnymi temperaturami, promieniowaniem i cienką atmosferą. Roboty zasilane sztuczną inteligencją mogłyby pomóc nam sprostać tym wyzwaniom od wydobywania zasobów po budowę siedlisk. Mogłyby nawet pomagać w badaniach naukowych, pomagając nam odkryć sekrety czerwonej planety. Roboty zasilane sztuczną inteligencją mogłyby pomóc nam sprostać tym wyzwaniom od wydobywania zasobów po budowę siedlisk. Mogłyby nawet pomagać w badaniach naukowych, pomagając nam odkryć sekrety czerwonej planety. Porozmawiajmy teraz o szerszej perspektywie. Wizja Muska to nie tylko kolonizacja Marsa, to transformacja ludzkiej cywilizacji, jaką znamy.
Mówimy o nowym społeczeństwie, nowej gospodarce i nowym sposobie życia. Roboty i sztuczna inteligencja odegrają centralną rolę w tym nowym świecie, zmieniając wszystko od sposobu, w jaki pracujemy, po sposób, w jaki się komunikujemy. Wyobraź sobie, że możesz prowadzić rozmowy wideo z kimś na Marsie tak łatwo, jak z kimś po drugiej stronie świata. Albo wyobraź sobie przyszłość, w której handel i przemysł kosmiczny są normą, a Mars służy jako centrum produkcyjne i badawcze. Ale wraz z całym tym potencjałem pojawia się wiele pytań. Czy ten nowy świat będzie zrównoważony i sprawiedliwy? Czy też pogłębi istniejące nierówności? Czy koszt podróży międzyplanetarnych będzie dostępny dla przeciętnego człowieka, czy też pozostanie domeną bogatych? Są to złożone kwestie, a wizja Muska nie daje wszystkich odpowiedzi, ale jedno jest jasne. Jego celem jest zmniejszenie obciążenia ludzkości, uczynienie życia łatwiejszym i bardziej satysfakcjonującym dla wszystkich. Tak, zdaję sobie sprawę z tego, jak utopijna to wizja, ale kto wie. Weźmy na przykład technologię rakiet wielokrotnego użytku SpaceX. Zmniejszając koszt i wpływ na środowisko podróży kosmicznych, Musk sprawia, że eksploracja międzyplanetarna staje się bardziej dostępna. To przełom, a podróż na Marsa stanie się tak rutynowa jak lot przez kraj, to tylko kwestia czasu, a kiedy już zdobędziemy przyczółek na Marsie, możliwości są nieograniczone. Moglibyśmy wykorzystać zasoby planety do zbudowania zrównoważonego zaopatrzenia w żywność, prowadzić przełomowe badania naukowe, a nawet stworzyć nową gospodarkę. Co o tym myślisz? Czy wizja Muska dotycząca multiplanetarnej przyszłości jest kluczem do przetrwania ludzkości? Czy też jest to ambitne marzenie, które jest zbyt duże, aby je zrealizować? Niezależnie od tego, czy jesteś podekscytowany, sceptyczny, czy po prostu ciekawy, jedno jest pewne – przyszłość nadchodzi szybciej niż myślimy. Jak powiedział kiedyś sam Musk, kiedy coś jest wystarczająco ważne, robisz to, nawet jeśli szanse nie są na twoją korzyść. Jeśli ten film był dla ciebie interesujący, to daj mu łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał Zrobotyzowany, żeby nie przegapić kolejnych informacji ze świata robotów humanoidalnych i napisz w komentarzach, czy przeprowadziłbyś się na Marsa, gdyby była taka okazja? Dzięki za obejrzenie i pamiętaj, przyszłość to nie tylko coś, na co czekamy, ale coś, co tworzymy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A jeśli zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak uparcie próbujemy stworzyć roboty na nasze podobieństwo, to mam dla ciebie coś specjalnego. Moją książkę pod tytułem Śladami Sztucznego Człowieka – Historia robotów humanoidalnych. Zajrzyj do opisu tego wideo, a znajdziesz linki do tej książki, w której odkryjesz fascynującą podróż od mechanicznego rycerza Leonarda da Vinci po współczesne androidy. Gwarantuję, że ta historia cię wciągnie.